Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości, w końcu pojawił się przed sejmową komisją śledczą do spraw Pegasusa, choć wcześniej czterokrotnie unikał przesłuchania, dwa razy tłumacząc się zwolnieniem lekarskim, a dwa razy nie usprawiedliwiając nieobecności. Komisja zdecydowała się na radykalny krok, występując o jego zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie przed oblicze posłów. Podczas nerwowego przesłuchania doszło do spięć z posłami Koalicji Obywatelskiej, a Ziobro nie szczędził ostrych słów, zarzucając komisji działanie wbrew prawu i powołując się na wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który miał podważyć jej legalność. Były prokurator generalny zasugerował, że kiedy tylko Sejm podejmie uchwałę zgodną z zaleceniami T K, jest gotowy stawić się przed obliczem komisji. Polityk zapewnił, że jego nieobecności były uzasadnione stanem zdrowia, ale zapowiedział powrót do walki o wolną Polskę.
Panie pośle Ziobro, rozumiem, że po takim niefortunnym wybraniu obrońcy chce pan zabrać głos, bo jakoś te argumenty było wiele słów. Panie pośle Ziobro,
Panie, panie, panie przewodniczący, mam taką smutną refleksję, kiedy czytałem jakieś akta e, rozprawy i wyroku skazującego mojego dziadka Ryszarda Kornickiego na karę dożywotniego pozbawienia wolności w sądzie w Rzeszowie. Wtedy przewodniczył składowi pan sędzia Sznep, wujek waszego bliskiego współpracownika i przyjaciela Donalda Tuska. Otóż tak samo złośliwie i w sposób pogardliwy.
panie, panie pośle, do rzeczy, dobrze? Do rzeczy, bo ma pan z tym poważny kłopot. Do rzeczy.
Panie przewodniczący, no to jest swobodna wypowiedź i proszę nie przerywać. No.
Czemu pan wyłącza mikrofon w trakcie wypowiedzi?
Ministrowi. No, teraz jest.
Także wtedy nie, wykry... nie wyłączono mikrofonu, bo ich nie było, ale zachowanie było równie obscesowe i aroganckie, jak w przypadku wykonania pana przewodniczącego, nad czym ubolewam. I myślę, że my Polacy zwłaszcza powinniśmy z historii wyciągnąć wnioski i w związku z tym powstrzymajmy się od tego rodzaju personalnych uwag, złośliwości, zwłaszcza łamania zasad obrony, które są wpisane w istotę demokratycznego państwa prawa, o którym tak często mówiliście przez ostatnie, przez osiem lat waszej obecności w opozycji.
Dziękuję bardzo.
Jeśli pan przewodniczący i wielce szanowni państwo pozwolą, chciałbym wszystkich przywitać. Bardzo mi miło spotkać się z państwem na legalnie działającej komisji, ponieważ każdą komisję, która działa w sposób legalny, szanuję i zamierzam się zawsze dostosowywać do jej też decyzji władczych, jeżeli takie wynikają z jej oczywiście uprawnień. Natomiast zaczynając swoją krótką wypowiedź, chciałbym na wstępie zaznaczyć, że nie możemy uciec od pewnej refleksji bardziej ogólnej, która też wpisuje się w moją decyzję, która skutkuje też naszą tu dzisiaj obecnością.
Otóż od przejęcia władzy przez koalicję trzynastego grudnia mamy do czynienia z manifestacyjnym, takim ostentacyjnym pokazem łamania prawa, popełniania również przestępstw kryminalnych przez przedstawicieli obozu władzy. Najlepszym wyrazem tej zuchwałości, bezkarności, bezczelności są wypowiedzi premiera Donalda Tuska, który dwie, choćby tu zacytuję, mógłbym więcej, który stwierdził między innymi tak, cytuję, popełniamy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne albo nie do końca zgodne z zapisami prawa. I to mówi premier Rzeczpospolitej. Albo w innym miejscu będą, będą podejmował decyzje,
A tak do rzeczy, panie pośle. Pan się spóźnił, nie słyszał pan wniosku, jaki
Niech pan nie
będę,
przedstawiła pani przewodnicząca.
przerywa, mówi do rzeczy pan minister przecież. Niech pan nie przerywa,
panie
Ja bardzo proszę, żeby pan
panie przewodniczący.
przewodniczący, niechże pan się, niech o tradycji pana sędziego Sztepa się odetnie i pozwoli
się odnosił jednak do wniosku.
Dramat.
mi się wypowiedzieć, zwłaszcza że mam się rzekomo bronić.
Czy panu rozum odebrało, żeby się w ten sposób zachowywać?
Pan po, politykę uprawia tutaj, nazwiskami różnymi rzuca, a to jest pańska
Panie przewodniczący,
Dobrze,
sprawa dotycząca pan.
pańską rolą nie jest przerywanie wypowiedzi.
No nie, no gdyby pan był łaskaw odnieść się do wniosku. Bardzo proszę.
Boże, przedszkole. Pan prowadzi przedszkole, traktuje nas jak dzieci w przedszkolu.
dobrze, dobrze, że są kamery. Więc pan premier Donald Tusk powiedział również, będę podejmował decyzje z pełną świadomością, że nie wszystkie będą odpowiadały praworządności z punktu widzenia purystów. Otóż, drodzy państwo, każdy poseł przed przyjęciem mandatu składa przyrzeczenie, przysięgę wierności konstytucji. Ja tą przysięgę składałem i traktowałem te słowa bardzo poważnie. I dlatego nie zamierzam tolerować ostentacyjnego łamania prawa, które tutaj zapowiadał premier Donald Tusk, a które jest realizowane w wielu przestrzeniach działania dzisiejszej władzy i znajduje swój wyraz również w stosunku do orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, który wypowiedział się na temat uchwały powołującej Komisję Śledczą do spraw Pegasusa, że jest ona sprzeczna z polską konstytucją i wskazał na konieczność jej zmiany. Chciałbym też dodać, by nie pozostawić żadnych wątpliwości, że jeśli Sejm podejmie uchwałę zgodną z zaleceniami Trybunału Konstytucyjnego, choćby dziś, to ja jestem gotów dziś stawić się przed Komisją do spraw Pegasusa, może być w takim samym składzie, nie jest to skład szczególnie wymagający. W związku z tym oświadczam, że tak się stanie, jeśli prawo będzie w Polsce przestrzegane. Natomiast nie zastraszycie mnie ani karami, ani groźbami, ani w żaden sposób, który jest charakterystyczny dla państw sięgających po przemoc i groźby i strach, abym uczestniczył w procesie łamania prawa, abym pomagał wam w tym przedsięwzięciu. Otóż e, chciałbym jasno powiedzieć, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego, jak mówi Konstytucja i co jest zapisane na tej planszy, przeczytajcie państwo tą planszę z uwagą, mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. I wypowiedzi i oceny pana premiera Donalda Tuska, jego polityczne wyroki nie mogą tego zapisu zmienić. Nie mogą ostateczności tych wyroków uchylić. Wyrok w sprawie uchwały powołującej Komisję do spraw Pegasusa zapadł. Jest to wynik jednoznaczny. Uchyla możliwość funkcjonowania komisji w takim kształcie, jakim została powołana przez Sejm. W związku z tym, jako obywatel Rzeczypospolitej, jako prawnik, jako były minister sprawiedliwości, mam obowiązek ten wyrok szanować, respektować i go bronić. I będę to czynił konsekwentnie. I niczym mnie nie zmusicie, ani nie złamiecie, abym tego nie zrobił. Wiem, że były ponure czasy w Polsce, kiedy wyroki polityczne były ważniejsze niż wyroki sądów. Wspomniałem na wstępie, pan przewodniczący dał mi ku temu okazję, taki czas i nawet pewne nazwiska, które z tamtym czasem się wiążą. Ale chciałbym jasno powiedzieć, że to, co dzieje się w sprawie tak zwanej Komisji do spraw Pegasusa, ostentacyjnego łamania wyroku Trybunału Konstytucyjnego, odmowy przez pana premiera Donalda Tuska wykonywania jego ustawowych obowiązków, to jest publikowania kolejnych wyroków wydawanych przez ten Trybunał, to nic innego jak pewien proces, który można obserwować, związany z ostentacyjnym, jeszcze raz użyję to słowo, łamaniem prawa w wielu obszarach, gdzie żądza władzy, pycha i przekonanie o bezkarności skłania dzisiaj rządzących do tego rodzaju zachowań. Tym bardziej w świetle tego procesu, który obserwujemy jako były minister sprawiedliwości, nie mogę, nie mam prawa ulec szantażowi, groźbom, e, przymusowemu doprowadzaniu przez policję, aresztom, tylko będę konsekwentnie i pryncypialnie stał na gruncie prawa i to prawo bronił. Nielegalne przejęcie telewizji publicznej, wyłączenie sygnału niczym w czasie stanu wojennego.
Panie pośle, do rzeczy.
Prokuratura Krajowa, to jest do rzeczy, to jest o prawie,
Pan ma, pro, pan ma problem z prawem,
Pan się boi prawdy?
którego nie chce słuchać.
więc niech się pan z łaski swojej broni.
To jest do rzeczy. Pan
To nie jest do rzeczy. Mówimy o pana stawiennictwu przed komisją śledczą do spraw Pegasusa. Gdyby pan był łaskaw się do tego odnieść.
Przestępczym przejęciem Prokuratury Krajowej, przestępczym usuwaniem prezesów sądów, zwłaszcza takich sądów, które stosują areszty tymczasowe.
Co jest?
Nie wspomnę już o haniebnym traktowaniu urzędniczek Ministerstwa Sprawiedliwości aresztowanych, moim zdaniem oczywiście niesłusznie i całkowicie bezpodstawnie w, w związku z, z działaniami prokuratury Zespołu Drugiego Śledczego Prokuratury Krajowej, które były upokarzane i które traktowano niczym na filmie Jandy, który oddawał grozę czasu, ponurych czasów komunizmu. Jak można było kobiety zmuszać do rozbierania się do naga przy mężczyznach? Gdzie wy macie jakieś poczucie sumienia? Gdzie wasz wstyd?
Ale my nie o tym, do rzeczy, panie pośle.
To jest hańba. I tego wam nie zapomnimy, rozliczymy to. Mówię jasno, rozliczymy. Nie ma wybaczenia.
Dobrze, to już, to już pan powtarzał z tym rozliczeniem.
I nie ma przedawnienia.
Póki co to nie my, tylko pan ma kłopoty, więc bardzo proszę, żeby pan się odniósł do rzeczy.
Państwowa Komisja Wyborcza, która jest kolejnym przejawem ostentacyjnego łamania prawa i popełniania przestępstw kryminalnych.
Kolejny raz pana wzywam.
Otóż mamy do czynienia z działaniem zorganizowanej grupy przestępczej, na czele której stoi pan premier Donald Tusk, wczoraj to mówiłem. I mogę was zapewnić, że ani pan premier, ani nikt z was, jeśli będziecie działać poza prawem i zmuszać, w wypadku mnie jako polskiego parlamentarzysty, do łamania prawa, skutku nie uzyskacie. Prawo będę przestrzegał. A wracając jeszcze do pana uwag natury zdrowotnej, panie przewodniczący, to chciałbym panu powiedzieć, że z przykrością słuchałem w początkowym okresie swojej choroby insynuacje wskazujące, że rzekomo symuluję chorobę, które padały często z ław właśnie pana koleżanek, kolegów posłów opozycji. Podobnie jak z, ze smutkiem zapoznałem się z zmanipulowaną opinią, zmanipulowaną opinią, z której wynikało, że rzekomo w styczniu czy w lutym mogłem stawić się przed Komisją do spraw Pegasusa, bo wtedy, wtedy legalną i wtedy byłem gotów, wtedy legalną, ponieważ nie było wyroku Trybunału Konstytucyjnego.
No niech się pan skoncentruje na wniosku, a nie na sobie, no. Nielegalną pewnie znowu. Do rzeczy, panie pośle, do rzeczy.
Natomiast twierdzenie, że człowiek poddany ośmiogodzinnej operacji, skomplikowanej operacji wycięcia dwudziestu centymetrów przełyku, żołądka, wszystkich węzłów chłonnych, mógł stawić się w tym czasie przed komisją śledczą, to jest naprawdę skrajna bezczelność i kolejna hańba, która spada cieniem na wasze środowisko.
Do rzeczy, pan.
Krótko mówiąc, szanowni państwo, tak, wracam do zdrowia i mam nadzieję, że będę na tyle zdrowy, aby móc walczyć o wolną Polskę, o praworządność i uczciwość w wymiarze polskiej władzy i polskiej polityki i polskiej sprawiedliwości. Mam nadzieję, że ci, którzy popełnią te przestępstwa, można powiedzieć czynem ciągłym, poniosą surową odpowiedzialność, a ja przyłożę do tego rękę. Dziękuję bardzo.
Po posiedzeniu odbyło się niejawne głosowanie Komisji Regulaminowej. Zadecydowano o zgodzie na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie Zbigniewa Ziobry przed Komisję Śledczą do spraw Pegasusa. A co ty sądzisz o tej sytuacji? Czy Zbigniew Ziobro zostanie pociągnięty do odpowiedzialności za swoje czyny? A może to jedynie kolejny element gry politycznej obliczonej na odwrócenie uwagi od spraw najważniejszych? Daj znać w komentarzu, jakie jest twoje zdanie na ten temat.